W sobotę ósmego sierpnia na terenie lotniska w Zegrzu Pomorskim odbył się zlot posiadaczy samochodów marki B M W serii M. To idealne miejsce do tego typu spotkań. Boczny pas pozwala na rozwijanie dużych prędkości, lekką rywalizację, a to przecież nieodłączny element tego typu zlotów.
Spotkaliśmy się na comiesięcznym spotkaniu B M W M. Znamy się z forum B M W M, w w w kropka m forum kropka com kropka p l. No, jesteśmy miłośnikami B M W M.
Co je odróżnia od zwykłych B M W?
Właśnie są bardziej przystosowane do, do, do motorsportu, są właśnie, staramy się je wykorzystać w ich żywiole, czyli na torze. Ustawiliśmy sobie trasę na, na lotnisku i, i jeździmy sobie w kółkach na czas w parach. E, także staramy się właśnie wykorzystać je w, w tym celu, którym zostały stworzone. I generalnie dobrze się bawimy i, i, i dużo jest ubawy.
Najsłabszy samochód z serii M ma moc jaką?
No, to, to B M W M został, został stworzony już od tam osiemdziesiątych lat, także wtedy miały chyba, zdaje się, dwieście trzydzieści koni, miały trzydzieści. E, natomiast w tym momencie chyba naj, naj, najmocniejszym jest tutaj E czterdzieści sześć z kompresorem, pięćset pięćdziesiąt koni, natomiast oprócz tego jest mnóstwo M pięć, e, tam po trzysta pięćdziesiąt koni, to jest normalna moc. I M trzy nowe, czterysta dwadzieścia koni. Generalnie no, jest same, same mocne auta, poniżej trzystu koni się nie schodzi.
B M W M to jeden z działów koncernu B M W pochodzącego z Bawarii, a konkretnie z Monachium. Powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku i zajął się oczywiście przygotowywaniem samochodów tej marki do sportu. Obejmując swoją działalnością produkcję i serwis samochodów, które oznaczone są tą magiczną literą M. Na rynku samochody o tych oznaczeniach są już obecne od ponad dwudziestu lat. Najnowsze technologie, indywidualność oraz bezpieczeństwo to jest to, co charakteryzuje B M W M. Absolutnie ekskluzywne i perfekcyjne wykonanie, do tego spora dawka sportu. Od początku działalności firmy do klientów trafiło ponad trzysta tysięcy samochodów serii M. W dotychczasowej historii B M W pojawiło się kilka samochodów spod znaku M, które stały się już legendą. To rasowe pojazdy dla ludzi mających nie tylko spore pieniądze, ale także własne poglądy na samochód swych marzeń.